W katalogu hybrydowy M G Z S Hybrid Plus prezentuje się imponująco. Bardzo mocny, prawie dwustukonny układ napędowy, niskie zużycie paliwa, bogate wyposażenie i cena poniżej stu tysięcy złotych. Do tego silnik, który zainteresuje fanów instalacji L P G i bardzo długa gwarancja. Dlatego z ogromnym zaciekawieniem sprawdziliśmy ten model na warsztacie, analizując poziom zaawansowania zastosowanych rozwiązań mechanicznych, konstrukcję i pochodzenie silnika, grubość powłoki lakierniczej czy jakość zabezpieczenia antykorozyjnego. W toku testów dynamicznych zaskoczyły nas osiągi hybrydowego M G Z S, które okazały się być dużo lepsze od tych katalogowych, przyzwoite zużycie paliwa nawet w trasie, ale i niepotrzebne oszczędności, które wpłynęły negatywnie chociażby na skuteczność układu hamulcowego czy komfort podróżowania tym autem. Jeśli tego typu formuła testu ma Twoim zdaniem sens i chciałbyś, abyśmy ją kontynuowali w ten sposób, będę wdzięczny za kciuk uniesiony do góry i komentarz. Tych z Was, którzy mogą, zachęcamy do wspierania kanału w zakresie kolejnych testów konsumenckich, jakie chcemy dla Was przeprowadzić, ale których realizacja momentami przerasta nasze możliwości finansowe. Partnerem tego odcinka jest firma CarVertical, oferująca raporty historii samochodów. Dzięki tej współpracy my kończymy już pracę nad kolejnym, wyjątkowo dogłębnym i niezależnym testem jednego z najbardziej oczekiwanych przez Was chińskich samochodów. A Wy możecie zweryfikować przed zakupem przeszłość interesującego Was używanego auta. Sprawdzicie jego potencjalną historię powypadkową i udokumentowane w przeszłości szkody blacharskie, autentyczność przebiegu, a także to, czy auto nie było używane w przeszłości na przykład jako taksówka. Zamawiając raport historii pojazdów CarVertical, korzystajcie z kodu DRIVER, który zapewni Wam dodatkowe trzydzieści procent zniżki na jego zakup. Nadwozie hybrydowego M G Z S ma raczej mocno zachowawczą, powściągliwą, żeby nie powiedzieć wręcz nudną stylistykę, przy której nowa Dacia Duster wygląda wręcz futurystycznie. Mało wyróżniające się oświetlenie LEDowe, choć pozbawione funkcji doświetlania zakrętów, nieźle spisuje się za to po zmroku. Wiązka światła o wyraźnie ciepłym, czyli żółtawym odcieniu, nie ma aż tak dużego zasięgu i nie oświetla aż tak wysoko prawego pobocza, jak ta w testowanej ostatnio Omodzie pięć, ale zapewnia przyzwoity komfort podróżowania. Niestety o zaawansowanych reflektorach matrycowych w tym modelu możemy zapomnieć. Stonowane nadwozie jest za to całkiem aerodynamiczne, bo współczynnik oporu powietrza C X wynosi zero przecinek trzydzieści trzy. Za wyjątkiem dachu jest w całości ocynkowane, a do tego zostało pokryte lakierem o grubości od stu do stu dwudziestu mikronów. Nieco grubiej pomalowane zostały słupki dachowe, natomiast we wnękach drzwi grubość lakieru spada do około sześćdziesięciu do osiemdziesięciu mikronów. Solidnie prezentuje się też zabezpieczenie antykorozyjne podwozia, które w dużej mierze jest ocynkowane, a największe wrażenie robi gruba, twarda, poliuretanowa warstwa ochronna, której w przeciwieństwie do Omody pięć czy Jaecoo siedem nie żałowano i pokrywa ona cały spód pojazdu, w tym tunel nad wydechem. Tym samym pełni ona też funkcję izolującą wnętrze przed hałasem. Jedynie stalowe progi bez warstwy cynku warto byłoby zabezpieczyć dodatkowo we własnym zakresie, bo tutaj można się najszybciej spodziewać korozji.
Zawieszenie hybrydowego M G Z S oparto z przodu na kolumnach MacPhersona, natomiast z tyłu zrezygnowano z układu wielowahaczowego na rzecz tańszej belki wleczonej. Pozytywnie wpłynęło to na kubaturę bagażnika oraz rzeczywisty prześwit. Z kolei skrajne punkty położenia kierownicy dzieli rozsądne dwa i pół obrotu. Hamulce prezentują się dość skromnie. Na przedniej osi tarcze mają średnicę dwieście osiemdziesiąt, a na tylnej dwieście siedemdziesiąt dwa milimetry. Ich pracę wspiera jednak system rekuperacji. Skuteczność tego zestawu ocenimy w dalszej części filmu.
Napęd hybrydowego M G Z S-a to prawdziwa petarda. Łączy nowoczesność z tradycyjną, prostą, solidną mechaniką. Generuje sto dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych mocy, zapewnia wyraźnie lepsze osiągi niż obiecuje to producent, a do tego zużywa naprawdę niewielkie ilości paliwa. Jego bazę stanowi silnik benzynowy, czterocylindrowy o pojemności półtora litra i mocy zaledwie stu dwóch koni mechanicznych. Ale pamiętajcie, że jego pracę wspiera naprawdę mocny stutrzydziestosześciokonny silnik elektryczny oraz, uwaga, najmocniejszy w tej klasie hybrydowych S U V-ów generator prądu o mocy, słuchajcie, ponad sześćdziesięciu jeden koni mechanicznych. Silnik zbudowany jest z aluminium, chodzi o blok i głowicę, posiada tłoki chłodzone olejem, a cylindry są tutaj wydrążone w bloku. Posiada również system zmiennych faz rozrządu, natomiast sam rozrząd jest oparty na łańcuchu, a silnik posiada hydrauliczną kompensację luzu zaworowego. Jest to szczególnie ważne, ponieważ potrafi to obniżyć wyraźnie koszty eksploatacji i ułatwić na przykład jazdę późniejszą na gazie L P G. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ ten silnik ma naprawdę bardzo ciekawą konstrukcję rodem z lat dziewięćdziesiątych pod tym względem, ponieważ on nie ma ani turbosprężarki, ani bezpośredniego wtrysku benzyny. A właśnie to drugie rozwiązanie jest dzisiaj naprawdę dużym problemem, ponieważ te silniki benzynowe z takim wtryskiem bezpośrednim generują nam niestety dużo nagaru, a ten nagar z czasem zapieka pierścienie tłokowe, doprowadzając do nadmiernego brania przez silnik oleju. Ten motor posiada wtrysk niskociśnieniowy do kolektora dolotowego, dzięki czemu z jednej strony nie powinien mieć problemów tutaj z nagarem, a co więcej, w przyszłości myślę, że będzie można tutaj bez problemu zamontować tanią instalację gazu L P G. W rezultacie taki hybrydowy M G Z S może być naprawdę ciekawą propozycją dla taksówkarzy czy uberowców, którzy obecnie na potęgę korzystają z samochodów takich jak Toyota Prius, gdzie mają właśnie układ napędowy hybrydowy, ale połączony właśnie z silnikiem benzynowym opartym na wtrysku pośrednim, dzięki czemu są te samochody wyposażone też w instalację gazu L P G, co jeszcze bardziej pozwala obniżać koszty eksploatacji. Tego typu M G Z S myślę, że w przyszłości jak najbardziej będzie też występował z instalacją gazu L P G, chociaż niekoniecznie fabryczną.
Podczas oględzin M G Z S zauważyliśmy też jedną bardzo ważną rzecz. Choć producent samochodu o tym nie wspomina, zdaniem naszego mechanika Pawła silnik tej hybrydy bazuje na jednostce napędowej Opla. Doskonale świadczy o tym chociażby obudowa rozrządu, nie do pomylenia dla kogoś, kto od lat naprawia samochody tej niemieckiej marki. Nie mam też powodów, aby nie wierzyć w opinię tak doświadczonego mechanika jak Paweł, tym bardziej, że koncern S A I C, do którego należy marka M G, wcześniej zdobywał wiedzę i potrzebny know-how w produkcji między innymi silników właśnie od General Motors, czyli niedawnego właściciela marki Opel.
Cały potencjał hybrydowego układu napędowego trafia wyłącznie na przednie koła poprzez trzybiegowy automat. Jest to przekładnia planetarna opracowana we własnym zakresie przez koncern S A I C, która pozbawiona jest manualnego trybu działania. Pytanie brzmi jednak, jak ten napęd sprawdza się w praktyce i jak jego moc przekłada się na rzeczywiste osiągi.
Analizując dane techniczne hybrydowego M G Z S-a, można odczuć spory niedosyt w zakresie jego przyspieszenia, bo samochód, który ma teoretycznie prawie dwieście koni mechanicznych mocy, rozpędza się do setki w osiem i siedem dziesiątych sekundy. To jest naprawdę mocno przeciętny rezultat, ale w praktyce to przyspieszenie jest, słuchajcie, o wiele, o wiele lepsze. Zresztą zobaczcie sami. Włączamy sobie tryb sportowy, no i zaczynamy. trzy, dwa, jeden. Płynny start silnika elektrycznego, mało spektakularny, ale po chwili czujemy, jak tandem obu silników bierze się do pracy i już mamy sto kilometrów na godzinę. siedem i pół sekundy, o prawie półtorej sekundy szybciej niż obiecuje to producent. To jest taki czas, jaki zmierzyliśmy sportowej wersji Pumy S T. Coś niesamowitego. Ale co więcej, słuchajcie, to przyspieszenie, ta dynamika utrzymuje się na naprawdę świetnym poziomie do prędkości maksymalnej, czyli do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, która to prędkość jest ograniczona elektronicznie. Ale żeby nie było tak kolorowo, pojawia się też pewien problem. Otóż przy prędkości około stu piętnastu do stu osiemnastu kilometrów na godzinę czujemy, że potencjał tego układu napędowego nagle się gwałtownie osłabia, by po chwili przy prędkości około stu dwudziestu dwóch do stu dwudziestu trzech kilometrów na godzinę z powrotem się pojawić, a auto otrzymuje wtedy jakby drugi zastrzyk mocy i gwałtownie bierze się znowu do pracy aż do prędkości maksymalnej. Trzeba brać na to poprawkę, zwłaszcza przy wyprzedzaniu, że może nam na chwilę zabraknąć tej całej dynamiki, którą przed chwilą czuliśmy, ale przy prędkości powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę z powrotem ona się nam pojawi. Dziwne, ale słuchajcie, to samo miał ten układ napędowy w modelu M G trzy. Tak samo przy mniej więcej tej samej prędkości na chwilę właśnie spadał potencjał tego układu hybrydowego. Sam układ napędowy podoba mi się również z tego powodu, że w przeciwieństwie do wielu obecnie produkowanych samochodów moment ruszania jest naprawdę dynamiczny i taki dziarski. Dodajemy gazu, auto rusza z silnika elektrycznego, robi to w sposób naprawdę taki zrywny, chętny i czujemy, że ten samochód faktycznie ma naprawdę duży potencjał pod względem tej dynamiki. I co więcej, kiedy manewrujemy sobie tym samochodem gdzieś na przykład na parkingu albo próbujemy nawrócić na drodze jakiejś wąskiej, to to docenimy, że ten samochód naprawdę bardzo szybko zmienia kierunek jazdy przód, tył, na co często zwracałem uwagę i gdzieś tam narzekałem w przypadku chociażby takich samochodów jak, e, Baic pięć czy ostatnio testowana Omoda pięć, że ten moment zmiany przełożenia między drive a rewers niestety trwa długo. Tutaj trwa to dosłownie ułamki sekund i praktycznie możemy od razu ruszać do tyłu, do przodu, tak jak sobie chcemy. Naprawdę rewelacyjne rozwiązanie i za to bardzo lubię właśnie ten napęd hybrydowy M G.
Zasadnicze pytanie brzmi jednak, jak ta chińska hybryda wypada na tle napędów Toyoty czy Dacii pod kątem zużycia paliwa.
Chińskie samochody pod względem zużycia paliwa przyzwyczaiły nas do tego, że niestety zużywają więcej nieco paliwa niż konkurencja z Europy, Japonii czy Korei. Ale hybrydowy M G Z S jest pierwszym chińskim samochodem, który naprawdę nie dryluje portfela kierowcy. Wręcz przeciwnie, jest zaskakująco oszczędny, głównie w mieście, gdzie to zużycie paliwa oscyluje poniżej pięciu litrów benzyny na sto kilometrów, a według naszych pomiarów regularnie zużywa cztery i siedem dziesiątych litra benzyny na sto kilometrów, nawet w największych warszawskich korkach. Co więcej, oczywiście na trasie, jak każda klasyczna hybryda, zaczyna zużywać więcej tego paliwa niż w mieście, ale te wyniki i tak pozostają na bardzo przyzwoitym poziomie. Na drodze ekspresowej przy rzeczywistej i stałej prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę, bez odejmowania choćby na chwilę gazu, to zużycie paliwa kształtuje się na poziomie sześciu i pół litra benzyny na sto kilometrów. Natomiast na autostradzie przy rzeczywistej prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę, czyli przy licznikowych stu czterdziestu pięciu kilometrach na godzinę, to zużycie paliwa wynosi około osiem i dwóch dziesiątych litra benzyny na sto kilometrów.
Z kolei na drogach krajowych, jeżdżąc z prędkościami do stu kilometrów na godzinę, średnie zużycie paliwa spada poniżej pięciu litrów na sto kilometrów. Co ciekawe, M G twierdzi, że hybrydowy Z S jest w stanie pokonać tylko maksymalnie kilkaset metrów, korzystając wyłącznie z napędu elektrycznego, z uwagi na malutką baterię umieszczoną pod tylną kanapą. Ale nam udało się po zjechaniu z drogi S osiem pokonać łącznie dystans dwa i siedem dziesiątych kilometra, korzystając tylko z energii elektrycznej. Jak na klasyczną hybrydę to naprawdę dobry wynik, który oznacza, że za jej budowę na pewno nie odpowiadali amatorzy.
Skuteczność układu hamulcowego hybrydowego M G Z S jest dowodem na to, że chytry traci dwa razy. Słuchajcie, droga hamowania tego auta z prędkości stu kilometrów na godzinę na oponach letnich to nieco powyżej trzydziestu ośmiu metrów. Jest to wynik przyzwoity, ale raczej z gatunku tych przeciętnych. I teraz co najważniejsze, moim zdaniem winę za to ponoszą opony firmy G T. Mówiąc bardzo dyplomatycznie, znam to ogumienie i osobiście nie chciałbym go widzieć w swoim prywatnym samochodzie. Jestem pewny, że gdyby tutaj zamontować opony marki Continental, Michelin czy nawet Kumho, to ten rezultat, jeśli chodzi o drogę hamowania, można by poprawić przynajmniej o półtora, a może nawet dwa metry. Więc jeśli zależy Ci na bezpieczeństwie i poprawie skuteczności układu hamulcowego, no to trzeba zainwestować w lepszej klasy ogumienie, przynajmniej średniej półki, a nie korzystać z tego taniego, w jakie wyposażył auto producent czy importer M G. Tym bardziej, że hybrydowy M G Z S posiada naprawdę wydajny trzystopniowy system rekuperacji, który z jednej strony wspomaga nam proces wytracania prędkości i ogranicza drogę hamowania przy każdym tylko odpuszczeniu pedału gazu, a z drugiej strony odciąża nam ten klasyczny układ hamulcowy cierny hydrauliczny, i po prostu sprawia, że dłużej zachowuje on swoją żywotność. Pod kątem prowadzenia hybrydowy M G Z S zrobił na mnie naprawdę bardzo dobre wrażenie, zwłaszcza na tle testowanej wcześniej Omody pięć, która miała przede wszystkim zbyt silnie wspomagany układ kierowniczy. W M G tego problemu nie ma, siła wspomagania została dobrana naprawdę bardzo dobrze. Układ kierowniczy generuje przyjemny opór na kierownicy, a do tego sama precyzja tego układu kierowniczego jest zdecydowanie lepsza. To, co jest też istotne i co dla mnie było sporym zaskoczeniem, to fakt, że w momencie, kiedy szybko zmieniamy kierunek jazdy, to te przechyły nadwozia nie są przesadnie duże, a co więcej, przyczepność mechaniczna jest naprawdę bardzo dobra, ponieważ cały czas czujemy, że samochód ma dość nisko umieszczony środek ciężkości. Jest to efekt tego, że po prostu z tyłu mamy zamontowane nisko akumulatory i to powoduje, że ten samochód naprawdę niespecjalnie chce się bujać w zakrętach. Natomiast kiedy mocno przesadzimy już z prędkością w zakręcie i wykonamy na przykład jakiś gwałtowny manewr wymijania jeszcze, no to automatycznie odczujemy, że przyczepność przedniej osi gwałtownie spada, no i ingeruje nam system E S P. Natomiast myślę, że winę za to mogą też ponosić właśnie wspomniane wcześniej opony G T. Jeśli chodzi o komfort jazdy, to tutaj też M G mnie pozytywnie zaskoczyło, ponieważ choć samochód ma dość krótki rozstaw osi i to powoduje, że na takich poprzecznych nierównościach potrafi auto nieco szarpać pasażerami, to jednak komfort amortyzacji jest naprawdę bardzo dobry, zawieszenie pracuje cicho i sprawnie wybiera nawet głębsze studzienki.
Zanim wybierzecie się M G poza asfalt, to pamiętajcie, że po pierwsze auto ma tylko przeciętne sto sześćdziesiąt jeden milimetrów prześwitu, a po drugie, że nie ma napędu na wszystkie koła. Co więcej, uważać też trzeba, aby nie uszkodzić przewodów kompresora klimatyzacji, które wystają poza obrys przedniego zderzaka. W kabinie M G Z S Hybrid Plus widać duże zmiany na tle poprzedniej generacji Z S A oraz wady, które z jakiegoś powodu nie zostały wyeliminowane. Kokpit cieszy oko ogromnym, bardzo dobrej jakości ekranem dotykowym, którego sterowanie uzupełniają analogowe przyciski. Reakcja wyświetlacza na dotyk jest bardzo dobra, kolorystyka świetna, ergonomia systemu multimedialnego przeciętna, a brak equalizera systemu audio to zupełne nieporozumienie. Cieszy za to polskie menu, duże i czytelne grafiki, łatwe programowanie radia czy Android Auto, który działa bezbłędnie, ale niestety tylko przez kabel. Z kolei ekran przed kierowcą prezentujący wskaźniki, choć efektowny, to jest przeładowany grafikami i informacjami, co zmniejsza jego czytelność. Przydałaby się opcja ograniczająca zakres prezentowanych danych i czytelniejsze zegary. Wśród irytujących oszczędności dostrzegalnych we wnętrzu M G są jeszcze takie rzeczy jak kierownica regulowana tylko w płaszczyźnie pionowej, to jednak ma zostać poprawione dosłownie na dniach, archaiczna lampka z przodu kabiny i zupełny brak oświetlenia dla pasażerów tylnej kanapy, a do tego tylko jednostopniowa regulacja podgrzewania foteli. Materiały są niezłej jakości, twarde plastiki dominują na boczkach drzwi i w dolnej części kokpitu, natomiast miękkie pokrywają górną część deski rozdzielczej i podszybia drzwi. Rewelacyjna jest jednak ergonomia dźwigni skrzyni biegów, która ma szeroką rękojeść i idealnie wpada w dłoń podczas jazdy i manewrowania na parkingu.
Cieszy też dobre wyciszenie kabiny nawet na autostradzie, bo słyszalne są w zasadzie głównie opony, a te, jak już wiecie, nie należą do najwyższej półki. Zaskakuje ilość miejsca w kabinie, bo nawet przy kierowcy mierzącym sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu zmieści się na tylnej kanapie równie wysoka osoba i będzie miała jeszcze kilka centymetrów zapasu na kolana. Jedynie kanapa nie jest zbyt wygodna na długich trasach. Bagażnik, biorąc pod uwagę niewielkie gabaryty zewnętrzne i przestronną kabinę, ma naprawdę sensowną pojemność czterystu czterdziestu trzech litrów oraz wnękę pod podłogą z umieszczonym w niej dwunastowoltowym akumulatorem. Żeby stać się właścicielem takiego hybrydowego M G Z S-a, jaki trafił do nas na testy, trzeba zapłacić sto szesnaście tysięcy złotych. To najbogatsza wersja, którą wyróżnia między innymi kamera trzysta sześćdziesiąt stopni i tapicerka z imitacji skóry, ale za dziewięćdziesiąt osiem tysięcy złotych kupicie Z S-a z dokładnie tym samym napędem i całkiem rozsądnym wyposażeniem. Małe, przestronne, naprawdę szybkie i oszczędne auto na co dzień w modnym nadwoziu. Od siebie poprawiłbym delikatnie zabezpieczenie podwozia, zmienił opony i zainstalował wentylację siedzeń, a potem cieszył się ekonomiczną i dynamiczną jazdą przez siedem lat, bo tyle trwa gwarancja. Co będzie później? Czas pokaże. Ciekawi mnie, co ty sądzisz o tym aucie. Może masz takie, albo z jakiegoś powodu się rozmyśliłeś i wybrałeś inny model. Koniecznie podziel się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Jeśli film przypadł Ci do gustu i chciałbyś widzieć więcej tego typu treści, będę wdzięczny za kciuk uniesiony do góry i komentarz. Gdybyś chciał wesprzeć nasze kolejne produkcje, w tym dość wymagające testy na warsztacie, to możesz to zrobić w ramach konkretnego projektu w serwisie Patronite. Tyle dziś ode mnie, szerokości!